Ach, jak to wiecie, praca, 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 praca. Czasami zdarzają się takie rzeczy. Więc M pięć, M Performance. Karbony, karbony, duże hamulce. No, świeży samochód. I oglądamy dla klienta, słuchajcie. Dla klienta. Jak to można powiedzieć, I love my job. Chcecie test drive? Napiszcie. Napiszcie. No, samochód jest przekozacki. W środku cichutko, wyciszony fantastycznie. Piękny fotel. Podsufiteczka. Nie, nie wiem do końca jaka specyfikacja, ale, ale zobaczymy. No fajne zegarki. Och, cztery cztery. Prawdziwe, prawdziwe szaleństwo. Uch. Słuchajcie, no może uda nam się go kupić, a wtedy sprawdzimy go dla Was. Miłego dnia.